Hejo, witajcie, jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam na odcinek z randomowych gierek. Pierwszą randomową grą z Frifa będzie gra, w której będziemy mówić barmanowi, jaki drink ma zrobić, a wtedy dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo ja naprawdę mam kłopoty z mikrofonem i mnie naprawdę ciężko słychać. No ale no postaram się jakoś tak zrobić, żebyście mnie słyszeli. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. A jeżeli mnie nawet nie będziecie słyszeć, to i tak to wrzucę. A więc zaczynajmy. Hmm. Dobra. Podam to. Zobaczymy, co zrobi ta mieszanka. Odrobina cytryny. I to. Dobra, tyle już może starczyć. Trzeba to zmiksować. I proszę bardzo. Zobaczymy, co będzie. Wypijesz to? O Jezu. Chyba za ostre. No ale za to mamy punkty. Mamy dwa tysiące siedemset... Żartuję. dwa tysiące siedemdziesiąt jeden. Ale kiedyś miałem dwa tysiące siedemset coś. Dodajemy to. Teraz to. Okej. Za dużo, więc może już. Dobra, już. Myślę, że się chyba dobrze wymieszało. <clears throat> Zobaczymy, co wypadnie. No, patrzysz się, tak patrzysz. Czy nikt nie widzi? Nikt nie widzi. Chyba...
Zabiliśmy go. O Jezus. Tego nie chciałem. No ale jak widać, coś też za to dostaliśmy. Hmm. A więc tak. Trochę tego. Teraz to. Jest ogólnie gorąco, więc... A damy trzy, sześć kostek. I do tego cytrynka. Idealnie na styk. Dobra. Wypij, stary. Miłego ochłodzenia się. Wypij, stary, sobie na zdrówko. Och, chyba zadowolony. Za dużo alkoholu żeśmy dali. Za dużo alkoholu. Dobra, ostatnia mieszanka. Jestem ciekaw, co się stanie, jeżeli tylko dodam to. No i dobra, z okazji, że jest tak gorąco, to jeszcze tylko kostki lodu. Proszę bardzo. Dobra już. Może później będziemy tak trząść długo i zobaczymy, co się stanie. Ale na razie. Na razie niech się chłopaczyna napije. Zdrówko. Au! Okej. Mało dostaliśmy punktów, no ale spoko. Yy, no i tak. Zobaczmy sobie następną grę. Akurat tak sobie pomyślałem, że... A, w tą grę. Magik. Zobaczymy, czy będę dobrym magikiem. Pozwólcie, że wyciszę tę muzę. O.
Hmm. Zobaczymy, jaką sztuczkę mamy wykonać. Mamy wykonać to. Spoko. Hmm. Yy, a więc tak, mamy... Dobra, zniknęło. Do czego jest ten przycisk? <gasps> On jest tutaj! Skubany. Pod kapeluszem nic. Pod tym niczego. Co? Okej, następna sztuczka. Dobra, kobieta śpi. Aha. Dobra, sprawdzimy. Mnóstwo dziwnych rzeczy. Dobra, najpierw złap się może. Co? Co to było? Yy, to było proste. Bez kitu. No dobra. Yy, tu jest kluczyk. Tu jest to, tu jest to. Yy, nie. Wajcha? Wajcha. Zauważcie, że wajcha teraz znikła, nie? Podpalić? Nie. Też nie. Klucz? Co? O ty oszuście jeden. Podpalić. I to. O nie. To było mega oszustwo. Dobra, tu już nie będę sprawdzał. Zorientuję się po fakcie de facto. Mm, a więc tak, tu jest tak. Dobra, tu jest kluczyk. Może teraz? Nie? No to co w takim razie? Ale przed chwilą to nacis... Dobra. Nie będę krytykował.
No, aha. Czyli to tak. Skubany. Dobra, ostatnia sztuczka. Level piąty. Na Pac-Manie też chyba skończyliśmy na piątym. Albo na czwartym, ale spoko. Yy, gacie, tak? Stary, podaj dłoń. Stary, zrób tak. O Jezu, tam jest lina. Czyli to tak. Dobra, różdżka ci nie będzie potrzebna. Pip. I wyszło. Dobra. Szósty. I dobra, na szóstym zapalę to. Panie i panowie, ostatnia sztuczka. Nic tu nie ma. A tak naprawdę mam coś za plecami. Ale dobra, wciśniemy guzik. Wciśniemy laskę. A później, no, wciskaj tam guzik nad stopą. No i dobra. Yy... Dobra. Kolejna gra. Gumball był kiedyś, jak pamiętam dobrze, był coś, co by mógł łatwo zagrać. Wampir, nie, chociaż było tu jedna fajna gierka. Była tutaj jedna fajna gra, ale teraz jej nigdzie nie widzę. Nie, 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 nie. <gasps> Jest. Pip. Dobra, tutaj też może lepiej wyciszę. Jedynie przy Pac-Manie tak bardzo też nie mam wyciszone, ale spoko. No dobra. Pierwszą umiejętność, jakiej się uczymy, to lot. Zmieniamy się w nietoperza, spoko. Okej, zdaliśmy. To jest na czas, kur... Kurczę, to jest na czas. Yy... No.
No. I cyk. I miałem, pijemy krew, fajnie. Dobra, krzyże. Jak dobrze wiemy, wampiry i różne takie stworzenia nocy nie lubią. Nie lubią srebra, ani w ogóle. No chodź tu. Nie lubią srebra, ani w ogóle takie rzeczy. A krzyż by mógł mnie załatwić raz, dwa. A więc tak, najpierw krzyżyk, a potem to. Dobra, i teraz jak to załatwiliśmy, to co? Mogę już do niej lecieć? Mogę. Thank you. I wskakujemy, bo kończy nam się czas. To już piąty ten? Wow. Aha, czyli te próbne to też levele. Spoko. A, czyli muszę odblokować Xbox. Spirala, hipnoza na pewno. Da. Jak spadł. Spadł. Hmm. Spoko. <laughs> Ale mu załatwił. Swoją drogą, gdzie mu nogi się podziały? Yy, też nie mogę. Muszę podfrunąć? Tak. Hipnoza. O Jezu. Chyba będę musiał ustawić na osiemnaście plus. dziesięć sekund. Nie. Szybciej. sześć, pięć, cztery. O, całe szczęście. Mm. Okej. Dobra, dałem mi jaką ona ma mordę, nie? Yy. Aha. Mamy dwie umiejętności teraz. Ha, i nic nie widziałeś. Dobra, tej dam standardowo buzi. Yy, ten mnie nie będzie widział i przegnę od razu. Yy, teraz tak. Nie bierzemy tego. Biorę to. U, jaka wielka waza. O, i prosto mu. I już nie wiesz nic, nie? Dobra, szybko, bo mi czas się kończy. I mamy. Dobra, to już jest ósmy, dziewiąty poziom niemal. I w tym miejscu może zakończę tę minigierkę. Teraz wezmę sobie kolejną.
Hm, ciekawe, które to już będzie. Bo to ma dosyć sporo poziomów, parę tych gier, a ja bym chciał taką, którą by się dało łatwo ogarnąć. Dobra. Wiem. Wiecie co? Chyba w tym miejscu już sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, wiecie co robić. Zostawcie suba, lajka, komentarz, wyślijcie mi e-maila, wpadnijcie na moją grupę Discordową oraz na mój drugi kanał. Linki wszystkie macie w opisie. Cześć!